Szwecja. Kraj wolności dla tych, którzy sprzeciwiają się lockdownowi, godzinom policyjnym i obowiązkowi noszenia maseczek. Większość Europy przez ostatni rok wprowadzała różne formy restrykcji, a Szwedzi jeździli na nartach, robili zakupy, spotykali się do woli, jedli i pili. Właściciele tutejszych restauracji muszą jedynie stworzyć więcej przestrzeni dla klientów i zamknąć lokal najpóźniej o dwudziestej.
I think we have taken away around half the tables.
Myślę, że zabraliśmy stąd około połowy stolików.
So we have one meters between all distances.
Bengt Gangemi, kelner w jednej z restauracji w Sztokholmie, uważa, że Szwecja podjęła dobre decyzje.
Well, tourists from Belgium, from France, from England, from Czech Republic, they come here taking a week vacation.
Turyści z Belgii, z Francji, Anglii czy Czech przyjeżdżają tu na tygodniowe wakacje, żeby poczuć wolność. Autorem tego liberalnego modelu jest główny epidemiolog kraju Anders Tegnell.
We did basically the same as many other countries.
Zrobiliśmy to, co wiele innych krajów, tylko trochę inaczej.
Uh, we did it in a slightly different way.
Wszyscy się staraliśmy, ale myślę, że to, co Szwecja zrobiła może trochę bardziej niż inni, to dokładniej wskazaliśmy, co trzeba zamknąć.
What we're all trying to do, uh, I think Sweden has tried maybe a bit more than others, is to pinpoint what exactly we do we need to close down.
Ta inna droga Tegnella sprawiła, że Szwecja odnotowała znacznie więcej zgonów na COVID niż jej sąsiedzi Finlandia i Norwegia. Epidemiolog nie zgadza się z tym porównaniem.
Uh, Sweden compares very much more to Belgium, uh, Austria, even Germany.
Te kraje to wyjątki. Szwecja pod wieloma względami bardziej przypomina Belgię, Austrię, a nawet Niemcy. Jest wśród pięciu do dziesięciu krajów o najmniejszym wskaźniku śmiertelności w Europie.
Sweden is among the five to ten countries with least excess mortalities in Europe.
Ale koronawirus nie oszczędził szwedzkich domów opieki w zeszłym roku, podobnie i teraz. Z kolei szpitale ostrzegają, oddziały intensywnej terapii są bliskie przepełnienia.
In December, even the king said he thought the strategy had failed.
W grudniu nawet król przyznał, że ta strategia zawiodła, ale Tegnell obstaje przy swoich zaleceniach.
But Tegnell stands by his recommendations.
Mówi, że jedyny problem z nimi jest taki, że ludzie ich nie przestrzegają.
He says the only problem with them is that people don't follow them.
Na przykład noszenie maseczek. Tegnell uważa, że nie są one zbyt skuteczne, więc w transporcie publicznym w godzinach szczytu są jedynie rekomendowane, a nie obowiązkowe. Jednak niewielu pasażerów się do tego stosuje. Niektórzy uważają, że jest to porażka rządowej strategii komunikacyjnej w walce z COVID dziewiętnaście. Profesor dziennikarstwa Christian Christiansen mówi, że pobłażliwe podejście do noszenia maseczek odsłania nierówności w szwedzkim społeczeństwie, zagrażając szczególnie mniejszościom.
You're seeing people who are probably in lower paying jobs, service industry jobs, must take public transportation.
Ludzie, którzy prawdopodobnie wykonują gorzej płatne prace, zawody związane z przemysłem usługowym, muszą rano korzystać z transportu publicznego, dzień w dzień z setkami ludzi w małym wagonie.
They on packed trains in the morning, day in, day out, with hundreds of people in a small container. I think it's reasonable to ask, like, you know, might that not be a possible public health problem?
Myślę, że dobrze byłoby się zastanowić, czy to nie jest przypadkiem problem zdrowia publicznego.
If they make it more tighter, that everyone should make it, uh, should wear a mask.
Uważam, że wprowadzenie obowiązku noszenia maseczki byłoby dobrym rozwiązaniem. Może uratowałoby to parę istnień.
Maybe we could have spared some lives.
Nowa ustawa o stanie wyjątkowym daje rządowi tymczasowe uprawnienia do wprowadzenia lockdownu, ale jeszcze z niej nie skorzystano. Podczas gdy sondaże pokazują, że niektórzy Szwedzi stracili wiarę w politykę swojego kraju, wielu nadal wierzy w strategię Andersa.
He represents uh, like this different uh, kind of way to handling crisis in the world.
On reprezentuje inny sposób radzenia sobie z kryzysem. Zrobiliśmy to tak, że ludzie nadal mogą mieć dużo wolności, a dla mnie wolność jest naprawdę ważna.
We did it in a way uh, where people still could have their uh, a lot of their freedom.
Poparcie dla Tegnella prawdopodobnie nie zniknie tak szybko. Gustaw w zeszłym roku uwiecznił epidemiologa na własnej skórze.
We'll also maybe do some white tie there.